Wielki piknik Święto Rodziny w Szkole Podstawowej numer 5.
Zapraszamy wszystkich chętnych do wzięcia udziału w naszym pikniku. Odbędzie się on 29 maja w sobotę o godzinie 16. Na wszystkich przybyłych czekać tu będzie wiele rozmaitych atrakcji. Będzie można zobaczyć swoje pociechy w pokazach artystycznych, wziąć udział w loterii fantowej, sprawdzić się w różnych konkurencjach, niekoniecznie sportowych. Będzie można przejechać się bryczką, zaprzęgiem konnym lub na kucu.
Zjeść pyszną kiełbaskę z grilla, chrupiącą bułeczkę. Na deser zjeść można będzie wyśmienite pachnące ciasteczka pieczone przez nasze mamy oraz lody. Zapraszamy wszystkich więc do udziału w pikniku dla rodziny. Do zobaczenia w sobotę 29 maja o godzinie 16.